Witam was, moi drodzy, dzisiaj wam pokażę, jaki zestaw enchantów używam e, i w ogóle co zrobić, żeby dropić te klucze, nie? Jak najwięcej, bo jednak jak ja trafiłem dwa huge, to spora szansa, że wy też traficie, nie? E, to już wam pokazuję tutaj enchanty i tutaj to jest tak przybliżony jeden z najlepszych zestawów, jakby większość youtuberów pokazałaby ci podobny i pewnie już widzieliście u wielu youtuberów, nie? No to trzeba mieć Treasure Huntera dziewiątkę, warto według mnie zainwestować gemy w te enchanty i w ogóle. Choć Super Magnet, czemu on czterysta milionów kosztuje, co jest? Przecież on kosztował z dwieście milionów tydzień temu. No to nie, może Super Magneta nie warto kupywać w takiej cenie. Choć nie wiem, czy on może nie wzrośnie nawet. Yy, ale ogólnie chodzi w tych enchantach o to, że dwa razy Treasure Hunter dziewięć, yy, Criticals dziewięć, yy, tutaj Speed pięć, Speed pięć, yy, Speedy pięć, bo nie ma lepszych oczywiście. Speedy pięć poprawiają prędkość twoją, ale to nieważne, ale poprawiają prędkość twoich zwierzaków i o to chodzi właśnie w tym, aby te zwierzaki były jak najszybsze. Treasure Hunter oczywiście dropy ci poprawiają, Criticals dziewięć to jest lepszy niż Strong Pets według mnie, no bo jednak masz dwadzieścia sześć procent szans na to, że twój pet zada pięć razy większy damage, co nie? A Strong Pets, akurat mam ósemkę, nie dziewiątkę, ale no poprawia ci moc petów o około sto coś procent, nie? Kiedy tutaj masz pięciokrotnie po-, większą moc tych petów. Jeszcze oprócz tego jest y, Enchant Happy Pets, który... I ten enchant sprawia, że zwierzaki się ruszają dwadzieścia pięć procent szybciej i atakują czterdzieści procent szybciej. I taki y, zestaw enchantów jest jednym z najlepszych, jakie możecie mieć pod zarabianie, e, znaczy no zarabianie, zdobywanie tych kluczy prisonowych. Ewentualnie możecie z-, zmienić tutaj coś, jak w szczególności jak macie te dwa miejsca, e, to możecie dodać na przykład enchant, który, e, wam trochę poprawia owoce kosztem tego, że więcej, e, znaczy, że szybciej się zużywają, nie? Ja tego nie używam, bo po prostu nie mam masterki na owoce. Ja mam masterkę sześćdziesiątą siódmą, nie mogę automatycznie, e, se ten, używać tych owoców, przez co po prostu bym, e, i tak, e, używanie tego enchantu by nie miało sensu w moim wypadku, bo po prostu, e, te owoce mi się zużyją po godzinie dwóch, a ja sobie będę spać i przecież nie będę wstawać w nocy specjalnie po to, aby włączyć owoce, nie? Jeszcze możecie dodać nawet chest mimika, z tego co się dowiedziałem, e, tego chest mimika, e, mocnego, drogiego, ale to głównie jak macie te miejsca raczej, nie? Jeszcze ważną rzeczą, jaką musicie, y, zrobić, to jest skupienie wszystkich możliwych, y, miejsc, abyście jakby mieli pety, nie? Żebyście mieli jak najwięcej petów po prostu, y, możliwych do wyposażenia. Y, maksujcie to po prostu, bo to kosztuje tam milion gemów tam jedno miejsce. Niby sporo, ale to się opłaca, naprawdę, uwierzcie mi, że to się potem zwróci i ogólnie w dropach przez cały czas. To na zawsze zostaje wam oczywiście, dopóki nie powstanie nowy Pet Simulator.
A więc po prostu warto ten milion gemów poświęcić. No chyba że naprawdę nie macie tych gemów, no to no wtedy możecie się wstrzymać. A tak starajcie się mieć jak najwięcej tych pól, bo to też strasznie wpływa na to wszystko. Dobra, ale kolejną rzeczą ważną, aby mieć jak najlepsze y, szanse na zdobycie ogromnej ilości kluczy w krótkim czasie, jest oczywiście dobry zespół petów. Y, I w tym celu możecie po prostu wydać trochę gemów na jednego z takich lepszych petów, typu właśnie Prison Axolotl. Ja go kupiłem za dziewiętnaście milionów gemów i nie żałuję tego zakupu, bo jednak dwa huge trafiłem. No i ogólnie ten Axolotl, znaczy inaczej. Jak nie macie trochę tych huge'y, to możecie mieć trochę problem, aby mieć taki ultra mocny zespół, co nie? Bo ja tutaj używam tego peta i on się sprawdza, bo po prostu sprawia, że wszystkie huge oczywiście mają jego moc i ekskluzywy też, nie? I to jest po prostu dobre. A resztę po prostu miejsc, bo już oczywiście nie mam wielu yy, huge petów, to sobie dałem tutaj takiego axolotl. Kupiłem je za sto pięćdziesiąt tysięcy po jednym i też nie żałuję. Wypełniałem bardzo dobrze tą drużynę, przez co dość szybko niszczę te yy, pieniądze i w ogóle, dzięki czemu zdobywam w miarę szybko klucze. Ja tak kluczy zdobywam tak, nie wiem, do, do sześciuset, siedmiuset nawet na dzień z takim zestawem co ja mam. A i oczywiście jeszcze, jak będziecie to robić, to warto sobie dać te potki e, na damage w szczególności, Treasure Hunter w szczególności, e, ósemka albo dziewiątka, albo na dziesiątkę jak macie. Choć e, ja na ósemkach lecę i po prostu masterka potkowa mi sprawia, że jak na przykład zużyję kilka razy potkę ósemkę, to dostanę w końcu jakąś dziewiątkę. Moi drodzy, zapomniałem jeszcze dodać, że możecie oczywiście używać koktajla, jak macie go, albo macie gemy, aby go sobie dużo kupywać. Bo się przyda, daje ci więcej ten drops, aż o sto procent. A więc musicie mieć całe potki ogarnięte, e, cały zestaw potek. Speed Potion musicie też mieć włączone i według mnie i tak powinniście zawsze mieć po prostu włączone, bo to jest mega tania, ci dużo daje zawsze. Niezależnie od tego, czy chcesz teraz kluczy, czy po prostu grindować. Oczywiście owoce musisz mieć wszystkie i musisz mieć jeszcze te obok owoców rzeczy, te trzy. To sobie używasz po prostu wszystko i to ci poprawia oczywiście szansę na trafienie klucza. Aby wam jakoś pokazać, ile ja tych y, kluczy około zdobyłem, to wam pokażę statystyki w klanie po prostu. I tutaj, y, jak widzicie, ja mam miejsce... O, tutaj. I widzicie? dwadzieścia tysięcy gwiazdek. Według mnie to jest dość sporo, nie? I to jest właśnie robione ty, tymi enchantami. I to, no, w skrócie tą metodą, którą ci teraz pokazałem. Jak widzicie, inni mają trochę mniej. Niektórzy mają więcej faktycznie, chyba tutaj jedna osoba w tym klanie. Niemieckim, czemu niemieckim klanie jestem, nie wiem. Możliwe, że kiedyś swój założę. No widzicie, tutaj ktoś ma czterdzieści tysięcy, ja nie mam pojęcia, jakim cudem to robią.
Ale ja mam właśnie dwadzieścia tysięcy, według mnie dobry wynik. Już łącznie tych kluczy zdobyłem z półtora tysiąca. I jeszcze jeden odcinek będzie z tych kluczy, no bo jednak no nie mam pomysłu zbytnio, co mogę nagrywać w tym okresie. Ale dobra, to to chyba będzie na tyle. W tym odcinku pokazałem dokładnie całą metodę, jak ona wygląda, jakie enchanty musicie mieć. No i mi się wydaje, że wam wszystko pokazałem, że musicie mieć te pety, że tutaj inwestować musicie w te dobre pety. Teraz was to na przykład może zaboleć, że o, wydaje sto tysięcy na jednego peta, ale potem zdoby-, zdobywasz huge'a i już cię to nie boli nagle, nie? siedemdziesiąt sześć milionów jest warte. Według mnie wciąż jest łatwy do zdobycia, skoro ja go zdobyłem już w wersji normalnej i złotej. Yy, no i oczywiście potki musicie mieć, oczywiście te owoce, wszystko musicie o tym pamiętać. Najlepiej jak macie masterkę, no to wtedy jak macie masterkę dziewięćdziesiąt dziewięć na owocach, dajecie sobie enchant fruity za jakiś z tych. No i to będzie na tyle w tym odcinku. Zostawcie suba, lajka, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i żegnam was.